Dobra, jest. Tak. O. Jest kolega. Jest. Tak. Płynie. Płynie. Płyń sobie, chłopie. Ładny. Siemanko wam wszystkim.
Siema.
Dzisiaj z Adrianem znowu na rybach. Słuchajcie, i polujemy na okonie. Mamy nowe przynęty od Dominika. Takie robale.
Takie robale piękne.
Mniejsze, większe i sobie je potestujemy na jigrigu. Założyłem sobie ten nowy systemik od Bartka, Prodymy. Adrian na razie na normalną agrafkę, ale podejrzewam, że jak zacznie się dłubanie okoni, to też to zmieni wszystko.
A jak?
Tak więc my lecimy nad wodę, pogodę mamy świetną, jest petarda, nie ma wiatru, jest tak, cieplutko, <laughs> rękawiczki trzeba mieć.
Cieplutko.
<laughs> No i co, zapraszam was na ten nasz dzisiejszy wypad za okoniem. Będą ryby?
Będą, muszą.
Nie mają opcji. <laughs> Tak więc łapcie materiał z tego dnia.
Siema.
No i dobra, idziemy. Trochę w innym miejscu. Tu, gdzie ostatnio widzieliście wszystkie filmy, chyba ze cztery, co, co były ostatnie, to stwierdziliśmy, że dzisiaj tam może być dość sporo osób i damy na razie spokój temu miejscu. Zobaczymy, czy coś tu się będzie działo, czy nie. Zeszła woda, ale zobaczcie, był przymrozek w nocy i środek zbiornika już jest trochę przy, przyłapany. Na szczęście tutaj to jest,
O, ho, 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 ho. Ale to chodzi, patrz. Jak wiewiórka.
zobaczcie, petarda.
Ależ to chodzi.
Ja, ja ten mniejszy zobaczę.
Nie ma takiej opcji, żeby tego okonie nie zaczytały. Nie wierzę w to.
No.
Myślę, że może być, powiem, powiem ci, że może być naprawdę bardzo grubo.
Dobra, hamulec jest.
Tylko żeby nie było od pierwszego strzała tak jak wtedy.
<laughs> I rzucamy. O, dwa przecinek siedem gram oliweczka. Jig rig i nowy robal od Dominika. A dzisiaj powiem wam, że wziąłem pierwszy raz tą wędką jestem. Kupiłem ją ostatnio. Nie do dostania w Polsce praktycznie. Jest, jest to R T B Piacere do trzech i pół gramów. Więc ciekaw jestem bardzo, Jak się będzie na okoniach dzisiaj sprawdzać. Bo niby trzy do trzech i pół gramów, a jest naprawdę fajny, elektryczny, szybki kijek. Jakby wam...
Z zapasem mocy.
Co?
Z zapasem mocy.
Z zapasem mocy, dlatego tutaj e, no podejrzewam, że te cztery gramy jakbym założył, to by było ok.
E, myślę, że na pewno.
No, akurat pięknie mi, budzik mi zaczął dzwonić. O, a jest godzina siódma czterdzieści sześć, słuchajcie, i zaczynamy łowienie.
To pokaż to.
Tak, zobaczcie, Adrian też jest z piacerką dzisiaj, tylko do sześciu gramów.
Także dzisiaj team, team R T B Piacera.
<laughs> I żeby nie było, nie jest to reklama sponsorowana. Hm. Jest raz, dwa, trzy. Trzy łódki widzę, że już są zwodowane. Jest. Tak. Ładnie wyczuwalne uderzenie. Tak mi się właśnie zdawało, że wiesz, że coś tutaj e, szło, nie? Ale nie będzie duży. Jest pierwszy okoń. Na nowego robala. Słuchajcie. O, i zobaczcie. Systemik do jig riga, a cały robal zjedzony. Taki okonek. Pięknie. O, płynie. I zobaczcie, tak mówiłem o tym, że raz, dwa, trzy, ile łódek widzę. I na pauzie uderzył. No to wędka ochrzczona.
No, no i pięknie.
<laughs> Rzucamy dalej. O, myślę, że to będzie idealny rzut. Tak jest. Jest na dnie. Nie ma wiatru, to można nie zakładać takich bardzo ciężkich ciężarków. Ja tu mam dwa przecinek siedem grama, bo po prostu chcę rzucić troszkę dalej. I tyle. Ostatnio dużo piątkami łowiłem, a teraz nie potrzebuję. Tym bardziej, że mam dużo delikatniejszą wędkę dzisiaj. Co ty robisz?
A wrzucam sobie przynęty do wody, żeby się nie podnieść.
<laughs>
Nie mogę?
Nie no możesz. Zbytnio nie ma w tym sensu, ale wiesz. Ale kto ci zabroni?
Naoliwiłem sobie kolana W D czterdzieści i chciałem zobaczyć, czy się skrzypią.
<laughs> O tam środkiem ryba chodzi.
No wiem, widziałem.
No właśnie, i zobaczcie, zawsze jak łowię, jak macie dość czułą wędkę, ale i nie tylko. Zawsze jak łowicie, słuchajcie, rozglądajcie się, bo czasami może być tak, że o, jest kolejny. Rozglądajcie się na wodzie,
Będzie wracał z buta teraz.
<laughs> bo czasami może być tak, że na przykład obok was zacznie coś ganiać. Ale ładne te okonie. Piękne. O, ten chyba troszkę ładniejszy niż tamten. Troszkę większy. O, no zobaczcie. Pięknie. Obciął?
Nie, puścił.
No, dobrze, że nie obciął. Dobra, wypuszczamy cię tu, kolego. O, płynie. Pięknie. No i na robala.
Ale był pierwszy pomiar z rybą.
Tak jest. Ja, ja drugi. Ale jeżeli będą same takie po dwadzieścia, dwadzieścia parę centymetrów brać, nic większego nie będzie się chciało skusić, to wtedy sobie założymy tego większego robala, tak troszkę selektywniej połowimy i zobaczymy, czy to coś da, czy nie. No i tak jak tłumaczyłem wcześniej, zawsze jak łowię, obserwuję wodę jeszcze dookoła mnie, co się dzieje, bo czasami coś wyłapę, że na przykład z lewej strony coś pogoniło, albo że z prawej strony widzę jakąś drobniczkę, czy przy powierzchni, czy bliżej brzegu. O! I wtedy można fajnie sobie miejsce wybrać. Jest trzeci okoń. O. No i fajnie, fajnie, fajnie. Jeden rocznik jak na razie.
Ale to jest piękne. E, no ten będzie ciutkę dłuższy. Zobaczcie. Na jigriga, na nowego robala z Bratkobaitsa. Takie coś. Coś pięknego, słuchajcie. Wypuszczamy go. Leć. Pięknie. No będzie dzisiaj rzeźba i dłubanie. Myślę, że cały dzień spędzimy tutaj gdzieś w okolicach tej zatoki. Chcieliśmy pojechać po prostu w inne miejsce. No dobrze by było, myślę, na głębszą wodę, na drugą stronę zbiornika pojechać, ale tam dobrze, że nie pojechaliśmy. Tam już widziałem tyle osób, słuchajcie, tam stało, że masakra. O, tu sobie rzucimy troszkę na lewo. Bardziej troszkę w stronę otwartej wody. Dzisiaj sobie na pewno trochę popróbuję tych nowych kolorów, nowych gum, nowych kolorów. Mam nowy kolor kosiarza jeszcze, więc na pewno będę chciał spróbować też na niego porzucać i zobaczymy, czy coś uda się też na to wyjąć, trafić. Zobaczymy, czy miejsca, które sobie z Adrianem wytypowaliśmy, też się sprawdzają. O, o, to ja się będę tak trochę przestawiał. Zobaczymy. Korci mnie założyć tego większego robala, powiem wam. Taki bardziej mięsisty jest. Dla mnie idealny. Ale na razie stwierdziłem, że trochę podłubę i, i tego mniejszego założyłem. No i widzicie, jak gadam, do, jak, jak mówię coś do was cały czas, to, to mi okonie przerywają. Jest. Znowu branie ładne. Co? A Piotrek dzwonił.
O, ten ładny.
No,
No tak. <laughs>
to wydaje mi się, że chyba dasz mi kluczyki. To wrócisz.
Jest okonek. Słuchajcie. O, no zobaczcie. Piękny. Pięknie. Taki piękny okoń. Piękne te okonie są tutaj. Dobra. Do wody, kolego. Płynie. Dobra, słuchajcie, założyłem sobie kosiarza w takim nowym kolorku. O, zobaczcie. I zobaczymy, czy coś na kosiarza uderzy. Czy to będzie kwestia przynęty, rodzaju przynęty, koloru, czy może kwestia samego prowadzenia takiego leniwego. Zawsze można jakieś wnioski nad wodą wyciągnąć. No. Ba oj, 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 ale miałem piękne branie. No, bardzo ładne branie było. Dobra, jeszcze raz sobie rzucimy. Tak mogło być, wiesz, w listopadzie, ale teraz im woda jest zimniejsza, tym one mniej.
Tak powinni brać.
No, biorą przecież.
Wiesz, o co chodzi.
Biorą przecież, nie?
Ma tobie.
No to co, cóż ci poradzę. O, to będzie szczupak.
Tak, no.
Żeby tylko nie obciął, bo czułem zęby. Nie, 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 powoli. Powoli, powoli. Miało być powoli. Obciął.
Obciął.
Tak.
Żeby tylko nie obciął, obciął.
Wiesz co, czułem zęby. Mogłem y, mu poluzować jeszcze. Bo on mi odjechał, wiesz, w przeciwną stronę ode mnie. No trudno, no. Słuchajcie, nie chciałem. Dobra, słuchajcie, zmieniłem sobie na robala, ale zobaczcie, już y, ten sam, tylko że większy. A dalej zostawiłem haczyk szósteczkę.
Króciutko, czyli króciutko zbrojony. Zobaczymy, czy to coś nam da. O, jak to leci teraz jeszcze. Lotne nawet są te robale. Obciążenia nie zmieniałem, dwa przecinek siedem grama oliweczka. No i dubiemy. Zobaczymy, czy, czy coś na takie mięsko się tam skusi. A, jest i u Adriana. Wreszcie, panie.
O, albo szczupak. Nie, to nie ma szczupak.
Nie, to może być okoń.
Nie, aż tak by nie walił go. No co? No to jest okoń, no.
No i to ładny. Panie.
<laughs> Nie, żartuję.
Ładny okoń.
No, ale okoń taki.
Mówiłem porzucać jeszcze trochę. I na co ci wziął? No mój kolor kosiarza, panie. Zobaczcie. Ale piękny okoń. Przyfocić ci pewnie.
No jak? Pięknie walnął.
<laughs> Na jigrigu. Zobaczcie, no fajnie. Na kosiarza. Ale dostojnie odszedł.
Pięknie.
Brawo.
No, ja myślałem na początku, że szczupak, bo tak, tak waliły, no.
Bił cały czas, to, to na stówę okoń. Jest.
O, aj, spadł, kurde!
Dublet.
Aj.
E, ty wiesz, że brania nie poczułem, bo branie miałem do mnie.
Ja też nie poczułem.
Zluzowało i no ten ładny może być.
Kurde.
O.
Chyba zaraz ci odbierzesz.
Nie, no podbiorę, podbiorę.
<laughs> Odbierzesz, mówisz. <laughs>
Tak, podbierak mam rozłożony i to będzie ładny okoń.
No. Kurde. Było podwójne branie. Ale, aj, nie wiem.
Co szczupak, ty.
Szczupak. Aj.
A,
Ajajaj. Tego właśnie bardzo nie lubię.
ale jest na zewnątrz zapięty.
No, ja miałem to samo właśnie. Żeby, żeby, żeby tylko gruby jeszcze nie złapał, to by
No. Płynie. Poszedł. Jak macie taką sytuację, słuchajcie, jak szczupak wam weźmie, to macie fluorokarbon założony, to sprawdzajcie, czy nie jest przetarty od zębów. On był ten na szczęście teraz na zewnątrz zapięty. Wziął na tego większego robala. Zobaczcie, na jig rigu nowy systemik od Bartosza Frodymy. I fajnie. Tu jest, ja mam fluorokarbon cały teraz. Nie czułem, żeby cokolwiek tam było poprzecierane, więc łowimy dalej. Ostatni rzut robię tym. Zmienię i zmienię sobie na robala, ale mniejszego.
To, będzie okoń?
Mam taką nadzieję.
No, byłoby fajnie.
Szczupak znowu. Teraz mu już poluzuję trochę. Jak się szczupaki tu w zatoczce uaktywniły. Trzeba zmienić, słuchajcie, miejscówę. Ło, ten to harchnął. A nie, na zewnątrz jest. W sumie. Ach, płyń. Ale nie tu do mnie. Dobra. Idę dalej.
No to zanim go pobije ten rekord, to...
Jest.
Mhm.
Tak. Jest. Mówiłem na leżaka. <laughs>
Te dwa były takie po środku, jakieś pięćdziesiąt, nie?
Chyba tak. Ładny może być.
To jest puste. O. Jest puste. No, trzeba sobie tam się nawet. No, o.
O, koń, okoń.
O, to, to, to wystarczy.
No raczej. No powiedziałeś, żebym złowił. Ach. Dziękuję. <laughs> No i słuchajcie, trafił się piękny okoń. Na jigriga, na kosiarza.
Poczekaj, bo będzie... A nie, dobra.
O. Płyń sobie, chłopie.
Ładny.
To będzie wszystko.
Kończymy to dzisiejsze łowienie. Było naprawdę ciężko o jakiekolwiek branie, ciężko o rybę. Sam Adrian może to poświadczyć.
No dzisiaj niestety, ale na całej wodzie była lipa. Coś się udało złowić, no ale czy jesteśmy zadowoleni?
No nie. Zdaję sobie sprawę z tego, że jest dużo osób, które no nie miały tyle szczęścia, co, co my dzisiaj.
W sumie co ty? <laughs>
No słuchajcie, no było straszne rzeźbienie, długie pauzy, ale udało nam się parę rybek trafić, więc też nie ma co narzekać, bo pogoda była w miarę ok. Momentami był ten wiaterek, było trochę zimno.
Ale wytrzymaliśmy prawie cały dzień.
Tak jest.
No.
Ale prawie cały dzień wytrzymaliśmy i zobaczcie, i szału z rybami naprawdę nie było. Co nie zmienia faktu, że bardzo fajnie dzień spędzony, mnóstwo śmiechu.
Jak zawsze.
Nowe gumy z Bratkobaitsa przetestowane, łowią.
Wędka przetestowana twoja.
Tak, i rozdziewiczona.
I to bardzo fajnie. Praktycznie co się pytaliśmy chłopaków, to każdy ogólnie łowił bardzo słabo dzisiaj. Także no,
Cieszymy się z tego, co nam się udało wyjąć.
z tego co jest.
Mam nadzieję, że nasz wyjazd Wam się podobał. Jak tak, łapa w górę. Subskrybujcie. Strzała.
Siema.